Cześć, witam Was u siebie na kanale Paweł Play Again. Dzisiaj mam dla Was podsumowanie roku dwa tysiące dziewiętnastego. W, w tym... Zasrałem się. E, w tym podsumowaniu postaram się Wam pokazać, e, co udało mi się osiągnąć w roku dwa tysiące dziewiętnastym, jakie platyny mi wpadły, w które gry udało mi się ograć, w które gry mi się dobrze grało, a w które były takie moim zdaniem średniakami i jaki film u mnie na kanale w dwa tysiące dziewiętnastym zdobył największą popularność pod względem wyświetleń, komentarzy i lajków, bo jest to jeden film, który wbił się na top listy dwa tysiące dziewiętnaście. Zacznijmy może od platyn, które udało mi się wbić. Jest ich aż dziewięć. Pierwszą z nich była to platyna z gry Assassin's Creed Odyssey od Ubisoftu. Wbicie tej platyny było dość przyjemne, gra była całkiem sympatyczna. Zdobycie platyny w tej odsłonie Assassin's Creed zajęło mi około sześćdziesiąt godzin. W grze mamy do wyboru dwie grywalne postacie, Alexiosa i Kassandrę, których przygody będziemy śledzić w starożytnej Grecji. Drugą platyną, którą udało mi się wbić w tym roku, była to platyna z gry Farcry pięć. Jest to również gra Ubisoftu. E, tytułu myślę, że nie muszę przedstawiać, każdy dobrze zna, że to jest całkiem dobry shooter. Troszkę odcinanie kuponów, jednakże bardzo przyjemnie mi się w tą grę grało. Kolejną grą, którą udało mi się ograć w tym roku, był Astro Bot na PlayStation V R. Również udało mi się zdobyć w nim platynę. Jedna z lepszych gier na e, gogle rozszerzonej rzeczywistości od Sony, którą z czystym sercem mogę Wam polecić. Sam dałbym jej ocenę dziewięć na dziesięć. Mega fun, fajna grafika. Niestety na live gry na V R się nie nadają, ponieważ one nie oddają całej głębi, sensu zabawy z tymi goglami, więc niestety musicie przetestować to sami. Astrobota jak najbardziej polecam, również wpadła platyna. Kolejną grą była gra Slyde. Slyde była to chyba tak najbardziej platyna do kupienia, ponieważ całe zdobycie platyny zajęło, jak dobrze pamiętam, niecałe piętnaście sekund i wpadają wszystkie trofea jedno po drugim, są same złota, srebro, jedno chyba jest srebro i platyna wpada. Gra jest banalnie prosta, wystarczy ułożyć klocki w odpowiedniej kolejności i pyk, mamy platynę. Więc to była moja najszybsza platyna, jaką kiedykolwiek zdobyłem. Jednocześnie właśnie to nie wiem, czy to się powinno zaliczać do platyn, ponieważ to była kupna platyna.
Kolejną grą, którą udało mi się wyplatynować w dwa tysiące dziewiętnastym roku, był to również Far Cry, e, tym razem to był New Dawn, taki troszkę sequelik do piątki, to co się działo po wydarzeniach z piątki, więc jeżeli ktoś ma ochotę zagrać w New Dawn, to polecam najpierw przejść Far Cry'a piątkę. Również wpadła platyna. E, fajny multiplayer, fajnie zorganizowany multiplayer, można sobie pograć w dwoje po sieci. E, no również już nie mam więcej co tutaj opowiadać o tej grze, ponieważ tak naprawdę no to jest Far Cry i tyle, no shooter. Kolejna gra to była dość niespodziewana platyna, był to Conan, gra, która była dodawana do PlayStation Plus w bodajże czerwcu, jak dobrze pamiętam. E, ogólnie strasznie trudna platyna do zrobienia, ponieważ gra jest dość rozbudowana i czasochłonna, ale przez to, że dodali do niej edytor plansz, tak, tak zwany, to był chyba edytor plansz, e, można wbić ją bardzo łatwo i bardzo szybko. Mi to zajęło chyba ze dwie czy ze trzy godziny przy pomocy szwagra oczywiście, on tam bardziej sprawdza rzeczy na internecie i podpowiada mi mniej więcej w których momentach co zrobić. Także dzięki szwagier za platynę w Conanie. Kolejną platyną, którą udało mi się wbić, była to platyna z gry Rage dwa. Bardzo fajna strzelanka od twórców Dooma. E, świetna grafika, świetna muzyka, tempo akcji. Bardzo, bardzo mi się podobała ta gra. I to jest chyba jedna z lepszych gier, które ograłem w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Jako zaskoczenie takie, że naprawdę był tam duży system rozbudowy broni, e, dużo zwiedzania, troszkę zbieractwa. Całkiem przyjemna, przyjemna gra, także również polecam wszystkim fanom szybkiego strzelania i nieprzemyślanych akcji, tak jak w Call of Duty czy w Battlefieldzie. Jeżeli lubicie Call of Duty i Battlefielda, to nie będziecie lubili Rage'a, ale jeżeli wolicie tylko się odstresować i postrzelać sobie do ludzików N P C-ów, które biegają po ekranie, to polecam Rage'a dwójeczkę. Kolejną grą jest to gra z serii, którą najbardziej lubię, czyli Need for Speed. E, najnowsza odsłona pod tytułem Heat. E, gra rozgrywa się w fikcyjnym Miami. E, rozgrywa się również w, dni, w, w dzień i w nocy. W nocy jest troszkę ciekawiej, ponieważ policja nas e, zatrzymuje, próbuje nas e, zatrzymać, zdobywamy tak zwane punkty reputacji w nocy, a pieniądze do wydawania zdobywamy w dzień. Z tym, że jeżeli zostaniemy złapani w nocy, to tracimy i pieniądze, i punkty reputacji, więc to jest bardzo fajny zabieg. Grę udało mi się wyplatynować chyba w dwa tygodnie. Bawiłem się świetnie przy niej.
Ale muszę powiedzieć, że chyba lepszą ścigałką w roku dwa tysiące dziewiętnastym według mnie był, e, Grid dwa tysiące dziewiętnaście właśnie, przy którym spędziłem dużo więcej czasu, e, niż przy Need for Speedzie i do którego w dalszym ciągu mam ochotę wracać. Do Need for Speeda już tak nie za bardzo, po wyplatynowaniu go leży na półce, czeka na lepsze dni, może jakieś D L C wyjdzie, zobaczymy. <clears throat> I ostatnią platyną, która była troszkę niespodziewana, ponieważ nie planowałem zakupu tego, miałem parę, e, voucherów do sklepu, więc wymieniłem, e, po prostu vouchery na grę. E, jest to gra Control, e, od studia Remedy, które zrobiło również słynnego na cały świat Max Payne'a. E, gra, która jest połączeniem Beyond Dwie Dusze i, e, Infamous. Mamy supermoce, wkraczamy do budynku, który jest opanowany przez tak zwany syk i musimy się pozbyć tego syku, wyplenić go, przechodząc kolejne poziomy. Nie będę Wam zdradzał, ponieważ gra jak dla mnie jest fajna, polecam w nią zagrać, jest naprawdę godna uwagi, a nie było jej o niej tak jakoś bardzo mocno słychać, tak mi się wydaje. Przynajmniej ja nie słyszałem o tej grze zbyt wiele, e, informacji. Zagrałem, wciągnąłem się, fabuła była całkiem okej, ale przyjemność z grania, ze sterowania tą postacią jest naprawdę, naprawdę świetna. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o wszystkie platyny w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Gier, których udało mi się ograć, odpalić, nie skończyć do końca, było łącznie około czterdziestu jeden, także myślę, że całkiem niezły wynik jak na dwa tysiące dziewiętnasty. Mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym również to powtórzę. Udało nam się w tym roku dwa tysiące dziewiętnastym również dobić do tysiąca dwustu subskrypcji, za które bardzo serdecznie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że dobrze spędziliście ten rok, tak jak ja spędziłem go razem z Wami, na wszystkich moich live'ach, na wszystkich materiałach, które robiłem dla Was, czytając Wasze komentarze. Jest, jesteście naprawdę super. Mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym uda nam się dobić do dwa tysiące dwudziestego subskrybenta. Byłoby przemega fajnie. Pożyjemy, zobaczymy. E, jeszcze jedna wzmianka na temat najlepszego filmu, który był w dwa tysiące dziewiętnastym u mnie na kanale. Był to film, e, Zakupy growe dwa tysiące dziewiętnaście, który osiągnął siedemset wyświetleń, pięćdziesiąt osiem lajków i dwadzieścia dwa komentarze, za co Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. No i chciałbym Wam złożyć oczywiście życzenia noworoczne, wszystkiego dobrego w dwa tysiące dwudziestym, samych platyn, tanich gier i dobrych tytułów do ogrania. Trzymajcie się, cześć!